Tym razem to nie ja będę mówił, posłuchaj tego głosu.
Oczywiście nie zaszkodzi. Ja zawsze polecam tutaj wszystkim dziewczynom tarczę Różana Ochrona. Piękna, przepiękna tarcza, którą można sobie tam na MP3 czy MP4 na telefon. I to jest 20 minut słuchania. Na początek jest zawsze 33 dni, żeby ona zaistniała w naszym ciele subtelnym, czyli wrosła w aurę, a potem już intuicyjnie pracujemy co jakiś czas, kiedy potrzebujemy, raz na miesiąc, raz na tydzień. To jest przepiękna tarcza, która funkcjonuje, która działa, ona nie jest, to nie jest lustro, to nie są lustra, przez które ludzie nas nie widzą, bo lustrzane ochrony to po prostu funkcjonują tylko wtedy, jeśli musimy się przed czymś zasłonić, ale na przykład jeśli idziemy w nich o rozmowę o pracę, to będziemy niewidzialni, prawda? Więc lustrzana ochrona jest tylko na momenty rzadkie naszego życia potrzebna. Ale tu ja mówię, że nie wiem dlaczego, ale tą różaną ochronę możecie z nią popracować, bo tu jedyne co trzeba, to tak jakby rozbudować swój ogród, napełnić go harmonią, a ta różana ochrona to jak się nazywa ten pan? Zień ma chyba na nazwisko. Jak wpiszecie tarcza różana ochrona, to Was przekieruje do sklepu. To chyba kosztuje 14 czy 15 zł. Ja z tego też korzystam od lat i wierzcie mi, że to jest super tarcza. Ona naprawdę, moment jak z nią popracujecie, to potem już tylko wystarczy pstryknąć palcem i powiedzieć: aktywuję różaną ochronę w momentach, kiedy czujecie, że jej potrzebujecie. Ona jest zawsze wokół Was, ale zaczyna wibrować szybciej.